Bardzo miło jest mi czytać recenzje i opinie na temat tej książki, bo szczerze mówiąc nie spotkałem się jeszcze z żadnymi złymi. No i to jest ten moment, kiedy mogę zapowiedzieć, chociaż prace już trwają, że pojawi się kolejna książka. No i teraz opinie na pewno mogą być mieszane. No opisałeś tutaj całe dotychczasowe prawie że życie, to survivalowe, to co ty chcesz teraz opisywać? No to nie będzie kontynuacja tej książki. Kontynuacja tej książki oczywiście, że powstanie i żeby powstała, no to musi się też coś zadziać. I o tym będzie później, bo kontynuacja na pewno za dobrych parę lat. No a co musi się zadziać, to później, skupmy się najpierw na nowej książce. Nowa książka zatytułowana będzie Polska nieprzebyta. Razem z panią operator skupimy się w niej na tym, na takich zakamarkach, na takich zakątkach naszego kraju, o których naprawdę mało kto wie. Nie zdajemy sobie z nich sprawy, często i my sobie nie zdawaliśmy sprawy, gdzieś tam wertując, szukając tych miejsc, często przez przypadek je znajdując, podróżując po całym kraju, czy to w momencie, kiedy ja jadę gdzieś wygłosić prelekcję, czy to organizujemy jakieś szkolenie na zlecenie. Często mijamy bardzo ciekawe miejsca, często słyszymy od miejscowych o jakimś miejscu odległym, gdzieś w lesie schowanym i my to często sprawdzamy. Więc to nie będzie przewodnik po miejscach taki, jaki znamy już z wielu wydawnictw, bo obawiam się takiego porównania. Wiele jest takich poradników po miejscach nieznanych, niedostępnych turystom, bla, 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 a tam potem widzimy Osówka na przykład, kopalnia złota w Złotym Stoku, czyli miejsca udostępnione do zwiedzania, miejsca turystyczne jak najbardziej, tylko ktoś tam próbuje to sprzedać jako coś, o czym nikt nie wie, tajemnicze, niesamowite miejsce. Jest takich książek zatrzęsienie i nie bójcie się, to nie będzie to. To będzie coś całkowicie nowego i zobaczycie tam miejsca nie tylko takie, to nie tyle, że to będą miejsca, o których mało kto słyszał, ale też trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że to będą miejsca, do których jest bardzo ciężko się dostać. Bardzo często tak będzie, że są to miejsca, gdzie jak na przykład w przypadku pewnej jaskini trzeba pokonać stromy kamieniołom, gdzie wszystko się osypuje. Innym razem trzeba wejść do podziemi grożących zawaleniem, ruiny dawnego kompleksu klasztornego, schowanego głęboko w lesie, gdzieś daleko za wsią, cywilizacji dookoła próżno szukać. Wchodzimy do podziemi, tam są normalnie katakumby pod byłym kompleksem klasztornym. Takie miejsca znajdują się w Polsce, albo Kościół opuszczony w samym środku lasu na bagnach. Niesamowite miejsca. Niesamowite miejsca są w naszym kraju i ja szczerze mówiąc, dopóki nie zacząłem pracy nad tą książką, nie zdawałem sobie z tego sprawy. No bo przecież prowadziliśmy kiedyś ten kanał Adventurers. No, głupot tam było co niemiara. Niektórzy z Was nadal tam wracają na ten kanał, tam tylko kilka tych odcinków zostało, tych mniej kompromitujących. Ale jednak zwiedzaliśmy miejsca, w których często byliśmy pierwsi po wielu latach, że nikt tam nie zaglądał, a my tam jakoś się przedarliśmy. Ale nawet wtedy ja nie byłem w takich miejscach, jakie zwiedzaliśmy, pisząc nową książkę razem z moją żoną. Mówiąc pani operator, mam oczywiście na myśli Kamilę, moją żonę, która pomaga mi w tym wszystkim, która również od siebie będzie tam miała fragment przy każdym rozdziale, bo ona ma często takie spostrzeżenia co do danego miejsca, których próżno gdzieś tam w mojej głowie szukać, bo ja się skupiam na czym innym, a ona się skupia na czym innym. I to też w tej książce będzie właśnie pokazane. Będzie moim okiem i okiem Kamili właśnie, więc w ten sposób będzie to opisane. Oprócz tego oczywiście osobny blok z historią danego miejsca, ale ta historia to nie będzie po prostu notka historyczna jakaś, tylko z tej historii wyciągnięte to, co najciekawsze, co najbardziej tajemnicze. Trochę ta książka będzie w klimatach Indiany Jonesa, ale też to nie znaczy, że nie będzie tam survivalu. Będzie bardzo dużo survivalu, będzie bardzo dużo miejsc takich pod survival właśnie, ale ten survival będzie się niemal zawsze przeplatał gdzieś z tą eksploracją. Będą miejsca na survival miejski, survival taki klasyczny, zielony, jak również będą miejsca typowo urbexowe. Tylko że jeżeli mówimy o urbexie, nie ma mowy, że tam pojawią się miejscówki gdzieś w mieście, gdzieś na obrzeżach, gdzieś przy drodze samej. Nie. Takich miejsc tam nie uświadczycie. Tam będą tylko prawdziwe perełki skryte gdzieś w buszu, w dziczy. Tylko takie miejsca, jeżeli chodzi o urbexowe miejscówki. I też nie do końca zawsze to będzie taki klasyczny urbex, bo on się jednak kojarzy z nowszymi czasami. Natomiast tutaj często będą obiekty nawet średniowieczne. Więc tyle na razie, jeżeli chodzi o nową książkę. Mam nadzieję, że brzmi intrygująco, bo ja naprawdę mam dużo frajdy ze zwiedzania tych miejsc. Fotografie będą kolorowe, nie tak jak w tej książce. Tutaj aż tak ważne zdjęcia nie były, więc wydawca stwierdził, że się nie opłaca. No ale tutaj jednak wiele będzie się opierało na tych zdjęciach, więc będą duże, kolorowe zdjęcia. Trochę mniej tekstu, trochę więcej zdjęć, ale to nie znaczy, że tekstu będzie mało. Więc całkiem coś innego niż ta książka. Na kontynuację tej przyjdzie jeszcze czas, ale To będzie nie tyle przewodnik, to co nadciąga, ta Polska nieprzebyta, co taki inspirator do wyruszenia w teren właśnie, do poszukiwania takich miejsc, bo tych miejsc będzie opisanych około 50, więc i tak sporo, ale jednak w kraju naszym jest tych miejsc dużo, dużo więcej i naprawdę to będzie inspirator, żeby sobie przejrzeć, jakie rodzaje miejsc występują. Ja też nie podam dokładnych namiarów nigdy takich, że którędy, którą drogą dojechać. O nie, tak łatwo nie będzie. Będą współrzędne geograficzne i trzeba będzie samemu się tam dostać. Będzie też rozdział poświęcony tam nawigacji, jak nawigować na współrzędne geograficzne i tak dalej, jak samodzielnie odnajdywać te lokacje. Natomiast łatwo nie będzie na pewno, bo niektóre miejscowości, na przykład opuszczona wieża kościelna na Mazurach, jest takie miejsce pośród lasów. Z każdej strony od tej wieży jest przez las 7 km w linii prostej. Żeby się tam dostać, trzeba się naprawdę nakombinować. Więc to nie jest tak, że ja podaję współrzędne i już łatwo dostaniemy. O nie. No będzie problem w niektórych miejscówkach, w niektórych będą to przeszkody właśnie takie, że podziemia, kamieniołomy, w niektórych po prostu dużo marszu gdzieś przez las. Miejsca niedostępne. Polska nieprzebyta. To jest zapowiedź pierwsza na rok 2025. Czas na kolejną zapowiedź, która będzie już dotyczyła bezpośrednio kanału Adventurer. Pewnie zauważyliście, że od pewnego czasu te filmy nie są zbyt interesujące. One nie są nawet dla mnie interesujące, szczerze mówiąc, na kanale. No coś się zepsuło, coś siadło i o ile shortsy, rolki są bardzo interesujące, bo to jest taka esencja, wycinamy jakiś fragment, chociaż ja często już zacząłem nagrywać nawet je samodzielne, tam są duże zasięgi, nawet po 100 i więcej tysięcy odsłon i to się rzeczywiście ogląda, bo to jest szybki taki strzał wiedzy survivalowej, jakiejś ciekawostki. Natomiast te dłuższe odcinki, no moje jakieś ględzenie, gadanie, coś tam, coś tam, nie. Ja chcę od tego odejść już. Chcę, żeby ten kanał rzeczywiście był jednym z takich najpopularniejszych survivalowych kanałów w Polsce. No, myślę, że ma ku temu duże predyspozycje. No, w tym roku też dostaniemy na pewno ten przycisk srebrny YouTube'owy. Nie wiem jeszcze, co ja z nim zrobię, ale no, na pewno będzie, bo tam już brakuje niewiele. Na ten moment jest chyba 95 tysięcy subskrypcji. No dobra, będziemy myśleć, co zrobić z tym przyciskiem. A tam kij z subskrypcjami tak naprawdę. Bo nie one są najważniejsze. Chodzi o to, żeby te materiały się oglądały. Bo jeżeli kanał będzie się oglądał, to raz, że jest to dla mnie większa motywacja do robienia coraz to ciekawszych filmów. Dwa, że jeżeli on zacznie lepiej na siebie zarabiać, to też będę mógł w ciekawsze rejony się udać. Więc pojawi się na pewno jakaś opcja wsparcia kanału, ale skupimy się przede wszystkim na jakości. I jak to będzie wyglądać, bo to się teraz łączy z zapowiedzią dość wczesną drugiej części tej książki. Survival sztuka wyboru.
No właśnie, jak ja chcę zdobyć kolejne historie? To się będzie z tym wiązać. Przede wszystkim raz w roku, minimum raz w roku, a wydaje mi się, że częściej się uda to zrobić, będzie wyprawa zagraniczna, którą będę też się starał sfilmować. Przynajmniej jej fragment. Pojawi się taki odcinek, po to, żebym ja nabrał kolejnego doświadczenia na różnych obszarach, na których do tej pory jeszcze nie działałem. I tak dla przykładu, na czerwiec już planujemy teraz wyprawę ze sponsorem, który jest już dograny, wszystko jest załatwione. Wstępnie tu jest termin na czerwiec ustalony. Islandia. Ale Islandia nie miejscówki turystyczne, popularne, tylko daleko w głąb lądu, tam gdzie nikt się nie zapuszcza. Będzie to wyglądało w ten sposób, że wóz terenowy dostarczy mnie tak daleko, jak będzie się dało, w głąb tego lądu. Odjedzie, a ja tam zostanę i nie, nie, nie bójcie się. Ja wiem, że teraz myślicie, że no kurczę, już każdy nagrywa gdzieś za granicą. To się już zrobiło takie, no tak, kiedy nagrywałem Norwegię, tą środkową tam, po raz pierwszy ja byłem chyba, no nie, jedyny nie byłem, bo Kuba oczywiście jest Universal Survival, tam fajnie działał za granicą, ale oprócz Kuby nie kojarzę nikogo z takich typowo survivalowców, bushcrafterów, kto nagrywał gdzieś za granicą wtedy. I to było takie wow, nagrał gdzieś tam, poszedł daleko, chociaż ten prawdziwy survival już był po nagrywaniu i ja to opisuję w tej książce. Jak baterie w kamerach już padły, no to jednak gdzieś tam daleko zalazł, nagrał, nie z Polski. A teraz, no tak popatrzycie sobie na różne kanały bushcraftowe, survivalowe, no dużo jest tych zagranicznych, gdzieś Alpy, to są bardzo fajne filmy, ładne. Bardzo podobał mi się film Bushcraft Jacka, który w Alpach nagrywał. Piękne ujęcia. Oczywiście to są wspaniałe filmy, ale możecie mieć takie wrażenie jednocześnie, że no już wszyscy za granicą nagrywają. Tylko że ja chcę wrócić trochę, może nie tyle wrócić, co zainspirować się programami starymi na Discovery. Nie tyle może Szkołą Przetrwania Beara Gryllsa, chociaż bardzo ją lubię, jeszcze niedawno wracałem do odcinków i coraz bardziej się łapię za głowę, ile tam jest głupot, a ja i tak to oglądam i się cieszę jak dzieciak, ale naprawdę niektóre rzeczy tam są <laughs> masakryczne. Bardziej raczej tą serią Lesa Strouda chciałbym się zainspirować, gdzie on sam nagrywał i naprawdę nagrywał w niebezpiecznych rejonach dzikich, zdobywając jednocześnie doświadczenie survivalowe.
I działał po prostu bez specjalistycznego ekwipunku. I to będzie ta różnica między innymi kanałami survivalowymi i bushcraftowymi, gdzie tam jednak każdy jest przygotowany do tej wyprawy. Ja będę starał się przynajmniej zawsze znaleźć sponsora, gdzie będzie zaplecze, takie zaplecze bezpieczeństwa. Że jeżeli coś się dzieje, ja wzywam pomoc, ten wóz terenowy po mnie przyjeżdża, zgarnia mnie. Okej. Gdzieś tam do najbliższego punktu, no i też będę musiał się przejść, bo nie wszędzie ten samochód się przecież dostanie, no ale jakiś tam ratunek pod ręką zawsze będzie. Natomiast do czego zmierzam? Ja nie będę używał ekwipunku turystycznego, outdoorowego jako takiego. No oczywiście ubranie jakieś tam dostosowane do warunków będę miał ze sobą. Być może jakiś jeden element ekwipunku taki, że no mam to i tyle i nic więcej, ale na pewno żadnych śpiworów, żadnych mat, nic takiego. To ma być na lekko, bez plecaka. No chyba że jakiś mały będzie, bo wiadomo, sprzęt do nagrywania muszę jakoś nosić ze sobą. Natomiast to ma być minimum całkowite ekwipunku. To ma być survival w takiej najczystszej formie, gdzie po prostu, no, zabłądziłem, zgubiłem się bez sprzętu przeznaczonego do przetrwania w danym miejscu. No i tak będzie wyglądała ta Islandia właśnie. Ale Islandia to jest dopiero czerwiec, więc co wcześniej na kanale? No ja będę się przygotowywał do tego, nagrywając nową serię, która w pewnym stopniu będzie wracać do korzeni kanału Adventurer. To ja to planowałem już od bardzo dawna, ale dopiero teraz sytuacja ogólna mi na to pozwala, również sprzęt lepszy zakupiłem. Wracamy do korzeni, czyli do tych odcinków przygodowych, które będą scenariuszami sytuacji survivalowej. A więc będą się toczyły w różnych miejscach w Polsce te odcinki na kanale, z tym, że będzie nas ograniczał w pewnym stopniu scenariusz, ale ograniczał w tym dobrym znaczeniu, czyli będzie to scenariusz, który mówi o tym, że ja jestem w jakiejś rozleglejszej niż w rzeczywistości dziczy, albo że z jakiegoś powodu nie mogę się wydostać poza jej obręb. Zawsze ten scenariusz będzie zakładał to, że ja muszę jakiś czas w tym dzikim terenie pozostać, albo że muszę nawigować w jakimś konkretnym kierunku. Po to będzie ten scenariusz, żebym nie miał możliwości po prostu powiedzieć, a dobra, idę stąd, no bo wtedy by to nie miało żadnego sensu. Z jakiegoś powodu zawsze będę musiał działać na tym konkretnym obszarze. No i teraz, to jest jedyny taki fikcyjny element, ten właśnie scenariusz. Cała reszta będzie jak najbardziej realna, bo ja będę musiał w tym terenie po prostu przetrwać. I będzie to odcinek trochę w stylu właśnie Szkoły Przetrwania Beara Gryllsa, trochę właśnie w stylu Lesa Strouda. Takie odcinki będą się pojawiały na kanale. Przygodowo-survivalowe, gdzie też z nich będzie można sporo wyciągnąć takich porad, ale to będzie wszystko w taką właśnie... Będzie jakimś zawsze Motyw przewodni tego będzie odcinka, że na przykład muszę się wydostać, muszę przetrwać jakiś czas do nadejścia pomocy, tego typu scenariusze. Tak będą wyglądały odcinki na kanale Adventurer, również jakieś tam typowo poradnikowe, gdzie ja siedzę i ględzę, na pewno się pojawią, natomiast chciałbym, żeby ten kanał jednak szedł w tym kierunku takich filmów przygodowych, podczas których ja również będę zdobywał dalsze jeszcze doświadczenie, bo instruktor, który nie zdobywa doświadczenia na bieżąco, to dupa, a nie instruktor, który tylko bawi się w szkolenia, a nie rozwija się cały czas. Ja z takiego założenia przynajmniej wychodzę przez pewien czas, no wiadomo, małe dzieci i tak dalej. Musiałem trochę przystopować z tym wszystkim. Teraz jest ten moment, kiedy ja ruszam na nowo zdobywać to doświadczenie, bo nigdy nie będzie tak, że będę miał tyle doświadczenia, że koniec, starczy, teraz już tylko siadam i szkolę ludzi. Nie, ja chcę szkolić, ale jednocześnie cały czas zdobywać doświadczenie. To będą te serie właśnie przygodowe. I co jakiś czas właśnie odcinek specjalny, który będzie się dział poza granicami kraju. Najpierw Islandia. Co dalej? Zobaczymy. I oczywiście w tym ograniczonym ekwipunku. Kolejna nowość. Trzecia już i więcej nie będzie, chociaż jest jeszcze kilka projektów, no ale ja nie chcę znowu nastrzelać tymi projektami, a potem się okaże, że nic z tego nie wyjdzie. Skupiam się na tych trzech. Więc trzeci to jest coś, co również może być dość kontrowersyjne, mianowicie nowy rodzaj szkolenia. Zauważyłem, że jest dość spora grupa ludzi, widzów tego kanału również, którzy chcieliby wziąć udział w szkoleniu, ale coś im na to nie pozwala. Na przykład natura introwertyczna. Ja to świetnie rozumiem, bo sam jestem introwertykiem. Zaraz powiecie, o to teraz takie modne i on gada, że jest introwertykiem, o, a gada do kamery, świruje pawiana, szkolenia prowadzi. Prawda jest taka, że jestem, walczę z tym jak tylko mogę, ale objawia się to przede wszystkim tym, że jeżeli ja mam kontakt z dużą liczbą osób, jeżeli ja na przykład robię jakąś prelekcję, okej, ja mogę tam świrować pawiana, gadać, ludzie z zainteresowaniem będą tego słuchać, na szkoleniach tak samo, wszystko okej, ale czuję się, bo to tego nie należy mylić z nieśmiałością. Niektórzy tak się mówią, że ktoś jest nieśmiały, tak się podpowie, nie, bo jestem introwertykiem. Nie, to nie ma nic wspólnego nawet. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że to nie ma nic wspólnego. Introwertyzm polega na tym, że kiedy jest dużo ludzi dookoła ciebie, to ty się zaczynasz męczyć. Czujesz, jakby z ciebie ulatywała energia jakaś. No, to ciężko zrozumieć ekstrawertykowi na pewno. Natomiast to nie jest wcale tak, że ja się nie potrafię w tym tłumie odnaleźć, że ja się nie potrafię zachować, że ja nie potrafię dynamicznie o czymś opowiadać tak jak teraz.
To chodzi tylko i wyłącznie o to, że to zużywa u mnie duże pokłady energii. I do czego zmierzam? Że ja potem muszę odpocząć po prostu po tym wszystkim. I do czego zmierzam? I właśnie zauważyłem, że spora część was, widzów, ma podobnie. I to was powstrzymuje przed wzięciem udziału w szkoleniu. Bo tam będą ludzie. Często te grupy, ja i tak staram się robić mniejsze, no ale jednak 8 osób, gdzieś się odnaleźć w tej grupce, mimo że wszyscy się zawsze odnajdują, ale zawsze jest taka obawa, że no właśnie, nie tyle, że się odnaleźć może, co to, że mnie będzie to męczyć, to przebywanie z tymi ludźmi wszystkimi. Sporo z nas po prostu woli samotnie przebywać w tym lesie. No i właśnie, do czego zmierzam. Taki typ szkolenia. No i teraz wszyscy mnie wyśmieją pewnie, jak powiem tę frazę. Szkolenie online. Pierwsze survivalowe szkolenie online. Jeszcze się z czymś takim nie spotkałem, ale uwaga, zanim podpalicie pochodnie i postawicie kosy na sztorc i ruszycie na mnie, to wytłumaczę, o co chodzi. Nie chodzi o szkolenie online, gdzie tam sobie będziecie czytać tekst i klikać w odpowiedzi jakiejś, żeby potem dostać certyfikat. Ja nie wiem, czy w ogóle jakiś certyfikat po tym będzie, bo nie o to chodzi. To szkolenie będzie w formie wideo, ale w formie takiego naprawdę szczegółowego wideo, gdzie ja, no w zależności, no pierwsze szkolenie to będzie prawdopodobnie przetrwanie 24 godzin w takim lesie właśnie jak ten teraz, ale w warunkach takich, gdzie to przetrwanie jest rzeczywiście ciężkie, czyli zimowych. To będzie pierwsze szkolenie i ja będę starał się przetrwać przez 24 godziny w lesie w warunkach zimowych w trakcie długiego filmu i wszystko, co będę robił po kolei, co będzie warunkowało to przetrwanie, będzie szczegółowo przeze mnie omówione, pokazane, nagrane. Tak będzie to szkolenie wyglądało i będzie nagrane i zmontowane w taki sposób, żeby każdy, kto wykupi dostęp do tego szkolenia, mógł sobie to przećwiczyć w terenie. Bo nie chodzi o to, żeby przeczytać, żeby obejrzeć, tylko żeby mógł wziąć ze sobą to szkolenie, nawet na smartfonie, oglądając laptop, smartfon, mamy przecież urządzenia, które możemy przenosić i odpalić to sobie w tle w lesie, w miejscówce wybranej wcześniej i ćwiczyć wszystko po kolei razem z tym wideoporadnikiem. No trochę jak ćwiczenia z jakąś Chodakowską, czy Lewandowską, czy inną, tylko że mówimy o survivalu i bushcrafcie. Taki materiał do przećwiczenia właśnie w terenie, więc już możecie kosy i pochodnie, myślę, schować. Nie chodzi o teoretyczne nauczanie i kurs jesteś survivalowcem, bo poklikałeś w internecie. Nie. Chodzi właśnie o to, żeby móc odbyć szkolenie survivalowe samotnie w dziczy, co też ma swoje plusy. No wiadomo, że fajnie jest, kiedy jest ten instruktor na miejscu, że można zawsze o coś dopytać konkretnie. Instruktor może też pokazać wiele rzeczy, ale z drugiej strony, kiedy jesteś sam w tej dziczy, kiedy trenujesz te elementy przede wszystkim bytowania, spędzania nocy, no to zupełnie inaczej, bo jednak doświadczasz tej samotności, a w grupie na szkoleniu już niekoniecznie, więc takie szkolenie będzie miało również swoje zalety. Nie tylko minusy względem szkolenia takiego praktycznego w terenie. No ale o tym szkoleniu jeszcze będzie na pewno głośno, jeszcze na pewno psy będą na mnie wieszać za nie, więc na pewno usłyszycie o nim, jakieś zwiastuny się pojawią i tak dalej. Więc to są trzy takie zapowiedzi główne na rok 2025, a więc nowa książka Polska Nieprzebyta, wyprawa na Islandię połączona z nową serią filmów na kanale Adventurer, no i szkolenie online. Na ten moment mamy dostępne oczywiście szkolenie w terenie. Wystarczy kupić taki voucher w formie, on jest sprzedawany albo fizycznej z książką jeszcze, albo można też kupić voucher w formie cyfrowej jako plik PDF po prostu, więc on przychodzi w dniu zakupu, od razu do Was przychodzi i od tego momentu macie rok czasu na wybór terminu. Terminy są na stronie wyszczególnione szkoleń. Wybieracie dogodny termin, przyjeżdżacie na szkolenie. Więc na razie takie szkolenie jest dostępne. Również jeżeli chcecie teoretycznego, a jeszcze nie ma dostępnego tego kursu online, no to polecam moją książkę, bo tu jest masa wiedzy, którą również w terenie można sobie przećwiczyć. Więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, jeżeli chodzi o zapowiedzi. Będzie jeszcze coś związanego z treningami, bo ja wiem, że tutaj zaniedbałem sprawę. Na to się złożyło kilka rzeczy. No, po Grom Challenge już po prostu siadłem. <laughs> Dążyłem do tego Grom Challenge, prawda? Jak to zwykle bywa. Jak już przebiegłem, no to sobie podarowałem, bo jeszcze jakieś choróbsko mnie nawiedziło, no i to wszystko sobie spadło. No ale wracam już do treningów i też w jakiś sposób będę chciał to nadal relacjonować. Nie wiem, czy ta strawa, bo to nie do końca to wypala wszystko, ale jakieś odcinki treningowe też się pojawią, dlatego ja nie chcę tutaj mówić, o nowy rok, nowy ja, będę ćwiczył, pokazywał tutaj odcinki treningowe i tak dalej, bo nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie od strony właśnie YouTube'owej, bo złapałem się na tym, że naprawdę jest mi ciężko trenować i jednocześnie to relacjonować, bo to zawsze się ze sobą jakoś gryzie. No ale siłą rzeczy będę musiał wziąć się za siebie, jeżeli mówimy o tych wyprawach zagranicznych, o wyprawach również tutaj lokalnych w Polsce. No a tymczasem na razie. Trzymajcie się czołgiem. No i do kolejnego odcinka już w przyszłym roku. No i szczęśliwego nowego roku. Przede wszystkim takiego przygodowego nowego roku. W dobrym słowa oczywiście znaczeniu, żadnych niespodziewanych, złych przygód, tylko przygód terenowych, outdoorowych typowo. Życzę Wam na rok 2025. Czołgiem.